Witold Grochala, Do Wszechmocnego. Biegnę wytrwale do Twojej winnicy. Z wielką nadzieją wciąż biegnę co sił. Do barwnych kwiatów niebiańskiej stolicy. Wiem, że nie umrę, lecz będę żył. Swojej radości powstrzymać nie zdołam. O kroplo deszczu, roso poranna. Gdy ujrzę Ciebie, wykrzyknę, zawołam: Synowi Dawida Hosanna. Jak pasterz prowadzisz swoją owczarnię, jak z przyjaciółmi z nami rozmawiasz. Owce zgubione swą ręką przygarniesz, oblicze ziemi naszej odnawiasz. Tyś pocieszeniem w mej samotności. Gdy jestem głodny, karmisz obficie. Odwieczne słowo, światłość ze światłości. Ty jesteś drogą, prawdą i życiem. Obmyj mnie, Panie, w Twej łaski zdroju. Oddam Ci wszystko i nic nie stracę. Udziel mi tylko Twojego pokoju. Agnus Dei dona nobis pacem.